Gdyby Turkowi zabronić używać tych uprzejmości, to oni po prostu by wszyscy, wiecie co? Ja nie wiem, oni by z domu <laughs> nie wyszli. Dzień dobry, merhaba, tutaj Agata Tur-tur, Polka w Turcji. Dawno nie było vloga gadanego, a wiem, że je czasem lubicie, lubicie sobie posłuchać. Okej, w takim <laughs> razie będzie vlog gadany na temat, który już kiedyś się na kanale pojawiał, ale to było dawno temu, sprawdziłam, że to było sześć lat temu. Uprzejmy jak Turek. Czy Turcy są uprzejmi? Mi się wydaje, na podstawie tylu lat, prawie już dwudziestu lat mieszkania w Turcji, że tak. To znaczy oni sami nie są tego świadomi. Ja przede wszystkim tak, może zacznę od tego, że ja sama zauważyłam, że odkąd mieszkam w Turcji, nawet będąc w Polsce, czyli w kraju, który ma inne zwyczaje kulturowe, już nie mówiąc o innym języku, to jak gdyby przenoszę te rzeczy, których się nauczyłam w Turcji na polskie, polski teren, na polski grunt i jestem bardziej właśnie uprzejma. A może nawet nie uprzejma, tylko lubię te wszystkie drobne słówka, yy, które umilają życie, które sprawiają, że między sobą z innymi ludźmi czujemy się fajniej, milej i sympatyczniej. Tak sobie to tłumaczę, że to chyba z powodu tego, że Turcy bardzo to hołubią i bardzo cenią i lubią i po prostu może nawet nie są świadomi tego, że oni to <laughs> lubią. Po prostu to jest tak przyklejone do ich języka, że te wszystkie drobne właśnie takie słówka, tak zwane zwroty grzecznościowe, zwroty takie uprzejmościowe, czy jakkolwiek to określić, oni po prostu z przyjemnością je codziennie używają. I tego jest naprawdę ogrom. Ja starałam się zrobić taką listę, więc będę zerkała na laptopa, bo tu mam zrobione notatki tych rzeczy, żeby ich nie zapomnieć, ale i tak się okaże na pewno, że mnóstwo zapomniałam. Nie chcę też, żeby to był taki vlog typowo językowy, jeżeli ktoś z Was nie interesuje się językiem tureckim, nie chce go uczyć, ale interesują Was po prostu obyczaje innych ludzi w innych krajach na świecie, na przykład w Turcji, to też myślę, że ten vlog będzie dla Was ciekawy. Zapraszam. Ja chcę we wszystkim wyjść od tego, jakby zacząć od tego, że Turcy są narodem kolektywnym. To jest bardzo istotne, bo to decyduje o pewnego rodzaju zachowaniach. I u nich jak gdyby, u Turków, jak i u wielu też azjatyckich, bym to powiedziała, kultur, narodów, jest ważne to, żeby dbać o wspólnotę. No bo wiadomo, różne były kiedyś tam czasy i ta wspólnota musiała przetrwać, ludzie musieli się wzajemnie wspierać i musieli jakby funkcjonować jak taka dobrze naoliwiona maszyna, żeby po prostu przetrwać w trudnych czasach. Tak sobie to wszystko tłumaczę na podstawie też jako taką mojej kulturoznawczej wiedzy, bo w końcu jestem kulturoznawcą. Jest to trochę inaczej u nas, jak gdyby w Europie bardziej stawiamy nacisk na indywidualność, no to co ja prywatnie, osobiście czuję, co mam ochotę i jak chcę to realizować. Tutaj w Turcji chodzi o to, żeby ta wspólnota przetrwała, żeby ona się, tak jak mówiłam, trzymała razem. Używamy różnych sposobów do tego. Różnego rodzaju hierarchizacja, która jest w Turcji, ten cały system rodzinny, to nazywanie członków rodziny i wiele, wiele innych rzeczy faktycznie powoduje, że Masz takie poczucie, mieszkając w Turcji, ja je mam, że tutaj ludzie jako tako trzymają się razem, że naprawdę jeżeli jestem gdzieś na ulicy i potrzebuję pomocy, to wiem, że mogę podejść do jakiegoś abiego albo do jakiejś abli, czyli do osób mi obcych, ale takich, które nazywam na zasadzie starszy brat, starsza siostra i one mi pomogą i faktycznie bardzo to jakby w Turcji jest widoczne. Nie ma takiej ob- obojętności, takiego, jak to się czasami mówi w Polsce, jest to słowo znieczulica. To czegoś takiego tutaj ja nie widzę. I w związku z tym w języku tureckim jest bardzo dużo em, słówek, zwrotów, zazwyczaj są to idiomy, które <laughs> bardzo trudno przetłumaczyć tak dosłownie, bo jak się przetłumaczy dosłownie, to to nie za bardzo ma sens. Jest bardzo dużo takich zwrotów, które mają właśnie na celu zacieśnianie więzów pomiędzy ludźmi, pomiędzy członkami danej wspólnoty, sprawianie, że oni się czują ze sobą dobrze. To też prowadzi do takich minusów, to znaczy do tego, że jak gdyby nieważne co myślisz, <laughs> ale ważne co powiesz, jak gdyby, że to co myślisz trochę odchodzi na dalszy plan, bo być może masz jakieś wywrotowe pomysły i jakieś inne w ogóle komentarze na temat kogoś tam, ale jak ktoś cię zapyta, jak się masz, to zawsze powiesz, że dobrze, bo nie chodzi o to, żebyś mówił teraz, jak naprawdę się czujesz, tylko właśnie o to, żeby zostawiać na powierzchni taką miłą atmosferę, żeby nie psuć tej atmosfery wspólnoty, żeby cały czas mieć takie poczucie, że wszyscy są blisko siebie i sobie w razie czego pomogą. Ja sobie to tak tłumaczę, może się mylę, ale to jest taka teoria, która mi ułatwia też przetrwanie w Turcji i wytłumaczenie sobie wiele rzeczy. Faktycznie, jeżeli na przykład przyjeżdżasz do Turcji, nie znasz tureckiego, ale nauczysz się tych takich słówek, właśnie tych zwrotów, o których dzisiaj będę mówiła, to jestem prawie pewna, że odzew będzie super dobry i od razu będą Cię mieli za takiego kankę, czyli za takiego właśnie kumpla, zioma, ziomala, ziomalkę, kogoś, kto po prostu jest bardzo fajny i przy, jak to się mówi, do rany przyłóż. W Polsce zauważyłam, że na przykład takie rzeczy jak, nie wiem, miłego dnia, albo że coś jest ładne, albo jakieś takie komplementy, nawet do obcych ludzi mi się zdarza powiedzieć i czuję się w tym bardziej taka ośmielona po tylu latach mieszkania w Turcji. Zazwyczaj ja jestem dosyć taką zamkniętą osobą, raczej taką introwertyczną i no nie przychodziłoby mi to wcześniej do głowy, żeby kogoś, nie wiem, obcą panią w sklepie powiedzieć, że ma ładne kolczyki albo coś takiego, albo w ogóle życzyć jej miłego dnia, czy cokolwiek, w ogóle pogadać, rozwinąć rozmowę na jakiś tam temat, a teraz robię, niewygodnie mi jest. Chyba jeszcze jedną poduszkę potrzebuję. Tak to jest, jak się nie ma studia, jak prawdziwy vloger, youtuber, tylko się nagrywa w pokoju dziecięcym na podłodze pomiędzy zabawkami. W ogóle to, co jest fajne, to już nawet to, że ja na przykład dzisiaj przeoczę jakieś tam słówko, to nic nie się nie dzieje, bo jestem cudzoziemką, która uczyła się tureckiego samodzielnie w trakcie po prostu życia, ale wyobraźcie sobie, że istnieją takie strony internetowe, całe portale, gdzie można właśnie wyszukać jakieś tam słówko i dowiedzieć się, jakie ono ma znaczenie, w jakich sytuacjach je używać.
I bardzo dużo jest takich słówek właśnie wypisanych po prostu na takich różnych tureckich stronach internetowych, że w tej okazji co się mówi, w tej okazji co się powinno powiedzieć. Wspomniałam już o przywitaniu i naprawdę od tego zacznijmy, że przywitanie to jest w ogóle <laughs> kulturowo bardzo duży szok dla Polaka, Europejczyka, no raczej Polaka bardziej, e, gdzie dla nas to brzmi trochę tak po amerykańsku na zasadzie jak się masz? Dobrze, <laughs> po prostu, a ty jak się masz? Dobrze. I dopiero wtedy możemy przejść do jakichkolwiek innych tematów, czyli po turecku to jest yy, nasılsınız albo nasılsın, czyli jak się masz, albo jak się pan, pani ma, albo jak się macie. Tutaj nikt nie oczekuje, że będziesz od razu opowiadać, jak naprawdę się czujesz. Po prostu powinieneś powiedzieć i, nie? Po i. Ewentualnie jak ci jest gorzej, to możesz coś tam powiedzieć na zasadzie takiego no yuvarlanıyoruz, nie? Toczymy się, albo bo tak, yy, yavaş yavaş na przykład. Ja też jak nie mam zbyt dobrego humoru, to ja trochę po polsku oczywiście muszę zawsze powiedzieć tej osobie, że jednak nie do końca się super czuję i mówię wtedy yavaş yavaş, powoli, powoli, no czyli tak bez szału można powiedzieć. Generalnie oczywiście wśród Turków jest to bardzo rzadko spotykane i wszyscy powiedzą nasılsın i sen nasılsın i i to tak się toczy, czyli ty pytasz tą osobę, ta pyta od ciebie i wszyscy są dopiero zadowoleni, dopiero wtedy możemy iść dalej w ogóle w jakiejkolwiek komunikacji. W grzeczności jest też zapytać na przykład, jak się ma mama, czy jest wszystko okej i na przykład ja zawsze myślę, że naprawdę ktoś chce się dowiedzieć, jak się czuje moja mama i zaczynam opowiadać, no ostatnio coś tam się przeziębiła i w ogóle, a w ogóle to przyjedzie niedługo do mnie i coś tam, <laughs> a w ogóle Turcy nie chcą jakby w takiej szybkiej, codziennej rozmowie, to nie jest jakaś taka, wiecie, wizyta na herbatce, gdzie trzeba opowiadać dużo rzeczy, tylko taka zwykła w przelocie, wiecie, i ja wtedy zaczynam wchodzić w jakieś tam detale, widzę, że ta druga strona praktycznie mnie w ogóle nie słucha. I właśnie o to chodzi, do tego to się sprowadza, że to, że to chodzi tylko o takie nawiązanie takiej nici porozumienia, kontaktu, czyli ja cię widzę, ty mnie widzisz, o bardziej tak, niż naprawdę ja się interesuję tym, co u ciebie się wczoraj, przedwczoraj i wydarzyło i jutro się wydarzy. Z tym jest też związane coś takiego, że na przykład niby te słówka są przy, przylepione, te idiomy wszystkie grzecznościowe do tureckiego języka bardzo mocno i że nawet niby są Turcy nieświadomi, że je używają, tak to określiłam na początku, ale trochę się z tej teorii wycofam w takim sensie, że do niektórych mają tak duże przywiązanie Turcy, że jak się ich nie powie, to mogą się nawet obrazić. Czyli na przykład jak ktoś otwiera jakiś nowy, nie wiem, sklep i w okolicy wszyscy wiedzą, że ten sklep otwiera i ktoś nawet nie przyjdzie na Hayırlı Olsuna, czyli jakby na gratulacje, czyli powiedzieć Hayırlı Olsun, albo tego w ogóle nawet nie powie, czy nie wyśle es em es-a, czy czegokolwiek i nie powie Hayırlı Olsun, to ta osoba może pomyśleć, łe, on mi źle życzy, bo nie powiedział Hayırlı Olsun. Jakby pewne słowa trzeba powiedzieć i nawet nieważne, nie, nawet nie chodzi o to, że coś z tej okazji strasznie zrobisz, że e, przyjdziesz, czy coś, jak nie dasz rady przyjechać, to chociaż zadzwoń i powiedz geçmiş olsun. Myślę, że u nas to też jest tak, że wyrazy współczucia, no, czy jakieś gratulacje, no warto mówić i że ludzie zwracają na to uwagę, kto ci to powiedział, a kto nie powiedział. Natomiast u Tur- w Turcji to chodzi, jakby to jest bardzo mocno powiązane z tym konkretnym zwrotem, czyli nawet się mówi właśnie, że Nie przyszedł do mnie na Hayırlı olsun, nie? Że nawet nie przyszedł do mnie złożyć mi gratulacje. No dobra, i teraz przechodzimy do kolejnych rzeczy, które ja uważam, że są po prostu w Turcji rewelacyjne i nie potrafię znaleźć odpowiedników. E, to znaczy odpowiedniki na przykład w polskim brzmią sztucznie <laughs> dla mnie, albo jakoś tak dziwnie, narzucone w jakiś sposób. Tutaj wychodzą one bardzo automatycznie, czyli moje ulubione kolay gelsin. Kolay gelsin to jest dosłownie niech łatwo przyjdzie. I to jest zwrot, który używamy, e, tak jakby, o, po polsku, cześć pracy. Tego zwrotu używamy, jak widzimy kogoś, kto pracuje. I to jest super, bo to jest bardzo uniwersalne, czyli po prostu nieważne, kogo widzimy, czy pana, który zamiata na ulicy, czy panią, która myje okna, czy wchodzimy do sklepu, czy, bo przecież w sklepie sprzedawca też pracuje, czy w ogóle, no wiecie, ktokolwiek, cokolwiek czegoś nie robi, jakąkolwiek po prostu pracę, rzecz, którą uznamy, że jest to praca, to mówimy kolay gelsin. Ale to też może być coś takiego w szerszym e, sensie, czyli na przykład ktoś zajmął się, zajął się moim dzieckiem i ja teraz tej osobie mówię kolay gelsin, no to niech ci łatwo przyjdzie, czyli niech, niech to łatwo po prostu minie. Także nie chodzi tylko o pracę zarobkową, ale ogólnie jakąkolwiek takie zajęcie, któremu się akurat oddajemy. To jest super i to jest moim zdaniem też, to służy tutaj jako też pozdrowienie, czyli nie trzeba mówić dzień dobry, nie trzeba się zastanawiać, bo w Turcji, wiecie, jest tak, że rano się mówi co innego przed południem, po południu się mówi co innego, wieczorem się mówi co innego. Nie trzeba w ogóle tak naprawdę, jeżeli chcesz takiego basicowego tureckiego się nauczyć, to naucz się kolay gelsin, naprawdę. I wtedy to można to mówić wszystkim zawsze. Oczywiście, no jak leży ktoś na leżaku, to nie powiesz kolay gelsin, <laughs> bo to dotyczy właśnie jakiejś aktywności, jakiejś pracy. Można też powiedzieć hayırlı işler, czyli e, coś w rodzaju niech ta praca przyjdzie Ci z łatwością, tak trochę jakby też naokoło to samo znaczenie, albo iyi çalışmalar, czyli dobrej pracy, cześć pracy, nie, niech Ci się dobrze pracuje. Potem na przykład też takie rzeczy, które też rzadko bym powiedziała, że w innych językach gdzieś tam się z tym spotkałam, czy, czyli jak wchodzisz do sklepu, no to przecież w Polsce sprzedawca nie mówi do Ciebie witamy, nie? <laughs> Ty, tylko, nie wiem, mówi dzień dobry powiedzmy, a tutaj Turcy mają na to osobny zwrot, czyli hoş geldiniz albo hoş geldin, czyli przyszedłeś z radością, może nie, że wesoło, bo tak opornie, topornie brzmi to tłumaczenie, tylko jakby przysz... przyszliście i daliście radość, no może coś w tym stylu, że przynieśliście coś dobrego, jakiegoś fajnego i to się, słuchajcie, mówi w sklepie, to się mówi na bazarze, to się mówi w jakimś biurze, albo jak się odwiedza kogoś w domu, to oczywiście jak najbardziej też, właściwie to jest chyba główne zastosowanie tego, ale normalnie w sklepie jak wchodzę, to mówi sprzedawca do mnie hoş geldiniz, ja mówię hoş bulduk, czyli wesoło się spotkaliśmy, nie? I <laughs> wszystko jasne, mogę przeglądać już jakieś tam towary. Mówiłam o tych dzień dobry, o różnych porach dnia, to o tym też powiem, bo to też na pewno jest istotne, czyli rano jest iyi sabahlar albo hayırlı sabahlar, czyli niech to będzie taki pozytywny poranek albo dobry poranek. Günaydın jest od rana tak do dwunastej, Potem jest Tünaydın, czyli takiego miłego wczesnego popołudnia, taka pora brunchowo-lunchowa bym powiedziała. Potem iyi akşamlar, już od razu przechodzimy do dobrego wieczora, miłego wieczora. I iyi geceler też może być, czyli dobrej nocy, spokojnej nocy. I czasami Turcy zauważyłam, że też sami sobie albo się zagapią, albo po prostu są taki, wiecie, zaaferowani czymś, że na przykład powiedzą po południu iyi akşamlar i wtedy ktoś się od razu śmieje, bo przecież jeszcze nie ma wieczora, a ta osoba już taka była, wiecie, zaaferowana i zajęta, że już jej się wydaje, że dzień się skończył. I zdarza się, że oni sami się na tym łapią, wtedy się śmieją i jak gdyby próbują przypomnieć sobie, jaki zwrot powinni powiedzieć. Także nie ma jednego dzień dobry, do widzenia, tylko faktycznie ma to znaczenie, o której porze co mówimy. Na do widzenia z kolei też jest fajne, bo skoro wesoło się witali, witaliśmy, że hoş geldiniz, no to na do widzenia mówimy hoşça kal, czyli zostań w radości. I to też jest piękne, czyż nie? Pozostań w radości, albo też możemy mówić e, güle güle. E, ta osoba, która zostaje, z tego się zawsze dużo turystów, obcokrajowców się śmieje, że güle güle to tak śmiesznie brzmi, tak gili gili, nie? I to znaczy też z uśmiechem, po prostu, że uśmiechamy się do tej osoby, czy wysyłamy do niej uśmiech. E, można też powiedzieć güle güle git, güle güle gel, czyli przed podróżą na przykład, czyli w uśmiechu idź i w uśmiechu wracaj. W sklepie mówiłam o tym przywitaniu i w sklepie też jest buyurun, to też jest takie proszę, zaproszenie, takie zapraszam, proszę bardzo. No to jest też związane z tą całą kulturą tutaj handlowania, targowania się, która jest cały czas żywa. Oczywiście mnóstwo jest sklepów, w których, w których są ustalone ceny, wchodzisz, wybierasz, wiecie, z wieszaka i, i po prostu kupujesz. A mimo wszystko jest ciągle taki zwrot buyurun aktywny, bardzo żywo używany, czyli że właśnie proszę, zapraszam, proszę podejść, nie? Czy na zasadzie nie zastanawiasz się, czy już możesz podejść do kasy, pani od razu mówi buyurun, nie? Możesz podejść. A propos tego güle güle, to w ogóle z tym jest też kilka powiązanych zwrotów, nie tylko to güle güle jako na pożegnanie, tylko na przykład wyobraźcie sobie coś fantastycznego. Kupujesz w sklepie ubranie, przy kasie, po kupowaniu pani sprzedawczyni mówi do ciebie güle güle giy albo güle güle kullan, czyli uśmie- używaj z uśmiechem, noś z uśmiechem. No to też uważam, że to jest szałowy po prostu zwrot. To jest naprawdę fantastyczny zwrot, który jakoś taki robi miłą w ogóle atmosferę. No i właśnie o tej atmosferze mówimy, że ona cały czas ma być miła. Przy takich bazarowych bardziej zakupach owocowo-warzywnych to bardzo często też jest spotykane takie coś jak bereket olsun albo Allah bereket versin, czyli bereket to jest dostatek, obfitość, czyli jak gdyby tutaj ży- życzy Ci sprzedawca, żeby to jedzenie było dla Ciebie obfitością, żeby ono było obfite, żeby Ci dobrze służyło, no może w takim sensie.
I żeby, albo żeby Bóg ci dał tą obfitość z tego jedzenia, nie? Czyli żeby jakby starczyło dla wszystkich, może w takim dużym skrócie. Albo po prostu mówi się też, sprzedawca mówi smacznego, afiyet olsun, czyli dokładnie jakby ciesz się swoim posiłkiem, który będziesz z tego mieć. I to się mówi i w restauracji przy posiłku, w sensie przed jedzeniem, afiyet olsun, kelner przynosi talerze i mówi wtedy afiyet olsun, ale też my po skończonym posiłku też możemy powiedzieć afiyet olsun i właśnie na bazarze przy kupowaniu jedzenia, artykułów spożywczych też można powiedzieć afiyet olsun. A propos jedzenia, też jest fantastyczny zwrot, który gdzieś tam już też na pewno u mnie widzieliście, czy na, często się on powtarza, że jest takim nietypowym, jakby takim bardzo pięknym zwrotem tureckim. Jeżeli ktoś przygotowuje nam posiłek, który my później zjemy, to znaczy jesteśmy gdzieś w gościach, albo ktoś nam coś przyniesie, upieczone przez siebie ciasto do biura na przykład, to wtedy mówimy elinize sağlık, czyli zdrowie twoim rękom. No czyż to nie jest piękne? Ta osoba tymi rękami, to już nieważne, czy tam to zrobił robot, czy Thermomix, <laughs> ale no ta osoba wysiliła się, żeby coś dla nas zrobić, my to zjedliśmy, a nawet nie musi nam to smakować. To jest też <laughs> fajne, jeżeli nam coś nie smakuje, zawsze możemy powiedzieć elinize sağlık, bo to jest zdrowie, to, to jak niezależnie od tego, czy to było dla nas smaczne, czy my to zjemy, czy tego nie zjemy, ta osoba pewien wysiłek podjęła i zrobiła coś dla nas. I życzymy, żeby te ręce jej były zdrowe. No super. I teraz z tym związanym zdrowiem jest bardzo dużo różnych idiomów też tureckich. Na przykład ayağınıza sağlık, czyli zdrowie twoim nogom, zdrowie twojej nodze. To się mówi, jak ktoś nas na przykład odwiedził, czyli pofatygował się aż do naszego domu, żeby nas odwiedzić, więc mówimy, niech będą zdrowe twoje nogi, żeby <laughs> można było tymi nogami robić dalej więcej odwiedzin. Tak samo jak na przykład jest jakieś wystąpienie, wykład, ktoś zrobił jakąś przemowę, to mówimy na przykład ağzınıza sağlık, czyli zdrowie, tu jest ağzınıza, bo bardziej, tu bardziej takie grzecznościowe, więc bardziej na pan się mówi tutaj, pani, a nie tobie, więc ağzınıza sağlık, czyli zdrowie two, pani ustom, pana ustom, że pan tutaj przedstawił taki wykład, czy odczyt, czy cokolwiek, jakąś przemowę, więc na przykład jak mi możecie podziękować po moim gadanym blogu, który zawsze tutaj moje usta <laughs> pracują bardzo intensywnie, to możecie mi podziękować ağzına sağlık, nie? Bo możecie do mnie mówić na ty, nie obrażę się, <laughs> możecie powiedzieć ağzına sağlık. Kolejna bardzo fajna rzecz, której też nie potrafię sobie wytłumaczyć, chociaż podobnie się tłumaczy znowu zdrowie, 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 ale właśnie widzicie, w Turcji jest to zupełnie inne słowo i bardzo często używane to jest jak zrobisz coś ze swoim wyglądem albo ze swoją higieną, czyli na przykład pójdziesz pod prysznic albo u-, jesteś u fryzjera, yy, mężczyźni u jakiegoś goli brody, e, kobiety pójdą sobie zrobić nowy kolor, obetną włosy i tak dalej, to mówią sıhhatler olsun.
To jest trochę trudno wymówić i to też niby tłumaczy się, że na zdrowie, ale to właśnie <laughs> nie wiem, jak to powiedzieć. To jest tylko w tych sytuacjach, kiedy robimy coś ze swoim wyglądem, nie? Czyli tylko jeżeli zauważyliśmy, że ktoś sobie zgolił wąsa albo że sobie pofarbował włosa. Jeszcze mi się przypomniało o tym güle güle, że na przykład fajny też jest bardzo zwrot, jak się ktoś wprowadzi do mieszkania nowego, ma nowe mieszkanie, urządzi je i wtedy na przykład osoby, które gdzieś tam nam towarzyszą, mówią güle güle oturun, czyli niech ci się dobrze mieszka właśnie, niech ci się mieszka z uśmiechem w tym nowym domu. No teraz przejdźmy do takich rzeczy bardziej negatywnych, bo to też jest tutaj całe, cała, cała gama różnych zwrotów, takich bardziej trudnych rzeczy z życia człowieka. No, czyli na przykład jak nas dopadnie jakaś choroba, jakaś niedyspozycja, coś nam się złego dzieje, to mówimy geçmiş olsun, czyli niech to będzie przeszłością, niech to się jak najszybciej po prostu skończy. Co ciekawe, geçmiş olsun mówi się też w podróży, na przykład w tureckich autobusach międzymiastowych są, międzymiastowych są stewardzi, którzy po prostu pilnują takiej organizacji przejazdu, rozdają napoje i tak dalej. I nawet oni po zakończonej podróży, jak pasażerowie wysiadają, to mówią im geçmiş olsun, czyli jakby już niech to się, niech ta podróż już się skończy, żeby jak najszybciej ta długa podróż się skończyła. No w Turcji te podróże zazwyczaj autokarami są długie, po kilkanaście godzin na przykład się jedzie przez cały kraj. Więc w sumie jak najbardziej tutaj uznaję, że <laughs> zastosowanie jest właściwe. Może też być ze zdrowiem, jeżeli chcemy, żeby ktoś się lepiej poczuł, to może powiedzieć też şifalar olsun, e, acil şifalar olsun, czyli niech naj, jak najszybciej, jak najpilniej ta osoba się już poczuje lepiej. Jeżeli mamy z kimś jakąś relację, no to wypada takie geçmiş olsun albo takie acil şifalar olsun czy şifa olsun powiedzieć tej osobie. Oczywiście jak już będzie gorzej i gdzieś doszło do sytuacji, że ktoś umarł, to ta osoba, która jest wokół, wokół jakby najbliższymi krewny tej, krewnymi tej zmarłej osoby, powinna usłyszeć od wszystkich başınız sağ olsun. I w ogóle to ma dosyć ciekawe znaczenie, bo to znaczy, że twoja głowa, niech na twojej głowie będzie zdrowie, co znaczy jak gdyby w takim sensie, to, to w takim sensie, że ta osoba już umarła, jej już nie pomożemy, ale chociaż ty bądź zdrowy, czyli jakby ty się szybko pozbieraj po stracie tej osoby. I jeszcze są takie zwroty, które jest na przykład coś takiego, że wydarzyło się coś, co nie do końca nam odpowiada, no ale musimy to w jakiś sposób zaakceptować. To wtedy mówimy sağlık olsun. No niby to znowu znaczy na zdrowie, ale znowu to nie jest tylko, że na zdrowie, bo nie powiemy to w sytuacji, jak ktoś, nie wiem, zrobi apsik, bo wtedy mówimy w ogóle coś innego, tylko mówimy çok, çok yaşa na przykład, czyli żyj bardzo wiele lat.
A wtedy ty odpowiadasz hep beraber, czyli my wszyscy żyjemy <laughs> wiele lat. Znowu, miła ma być atmosfera, nie? Wracając do tego sağlık olsun, to jest właśnie coś takiego, no nie udało mi się przyjść tam do ciebie. No sağlık olsun wtedy odpowiesz tej osobie, której się nie udało przyjść. No czyli no na zdrowie, no co mogę zrobić? No, o, na tej zasadzie. Podobnie też można powiedzieć canın sağ olsun, czyli znowu właśnie, o, nic nie poradzę, ale chociaż bądź zdrów. <laughs> Coś w tym stylu. <laughs> Czyli zawsze przy tym negatywnym się starają znaleźć coś, żeby zatuszować tą taką niemiłą atmosferę. Podru- o podróżowaniu wspominałam, no trochę te tematy nam się mieszają, no bo dużo rzeczy mi się przypomina w trakcie, ale o podróżowaniu oczywiście poza tym, że się mówi güle güle git, güle güle gel, to przede wszystkim się mówi iyi yolculuklar, czyli dobrej podróży i mówi się, tak naprawdę się tego używa. Ja w Polsce nie, jakby nie zauważyłam, żeby tak jakoś często się używało tego, raczej tam się powie do widzenia, do zobaczenia i w ogóle, albo szczęśliwej drogi, no może tak, już czas. Ale tutaj jest iyi yolculuklar, można powiedzieć yolun açık olsun, czyli niech twoja droga będzie otwarta, w sensie niech będzie pusta, szeroka, niech się łatwo nią jedzie. Fajne jest też, jak na przykład ktoś nas zaprosi i za nas coś e, zapłaci, to znaczy zapłaci rachunek, na przykład zaprosi nas na kolację i zapłaci rachunek, albo podaruje nam coś e, dużego, takiego zazwyczaj raczej wartościowego, to się mówi kesene bereket, czyli tej osobie, która ten rachunek zapłaciła, niech będzie obfitość, niech jakby w odwdzięczeniu się za to, że ona nam coś podarowała, czyli na przykład zapłaciła rachunek, niech ta osoba, niech to się odwróci na jej korzyść, rozumiecie? I teraz na przykład jeszcze mamy na narodziny dziecka. Trzeba powiedzieć Allah bağışlasın, czyli niech Bóg błogosławi, można w takim sensie, niech Allah błogosławi, albo Allah analı babalı büyütsün, czyli niech to dziecko rośnie z mamą i tatą, czyli niech Bóg pozwoli, żeby to dziecko miało rodziców. Mega fajny jakby taki sens, nie? Tego powiedzonka. Albo oczywiście Allah nazarlardan saklasın, czyli niech Bóg chroni od nazaru, czyli od złego oka, od jakiegoś negatywnych rzeczy, które mogłyby tego, to dziecko spotkać. Z kolei na weselach, to też jest inny temat. Para młoda utrzymuje takie gratulacje jak Allah mutlu etsin, niech Bóg was uszczęśliwi, niech jakby bądźcie szczęśliwi. Albo Allah size bir yastıkta kocatsın. To jest super, bardzo to lubię, czyli niech Bóg kładzie was na jednej poduszce. To można odczytywać na różne sposoby. Raz, żeby para się po prostu nie kłóciła i się w zgodzie spali razem w łóżku. A drugie znaczenie może być takie, <clears throat> właściwie pewnie się od tego zaczęło, że, że chodzi o to, żeby małżonkowie, żeby wiecie, nikt z nich nie umarł, nie umarł szybciej, czyli żeby oni żyli razem długo w zdrowiu i spali na tej jednej poduszce. Bardzo fajne.
Nawet na urodziny, jak się mówi, to oczywiście doğum günü kutlu olsun, czy niech będzie, niech się święci, można powiedzieć, niech będzie wyjątkowy dzień Twoich urodzin, ale bardzo fajne jest to, że się mówi bardzo popularne, to jest naprawdę bardzo, że mówi się iyi ki varsın, czyli dobrze, że jesteś. I to na urodziny bardzo, bardzo często można właśnie usłyszeć, ale czasem w różnych zwrotach nawet też się to iyi ki varsın pojawia. Iyi ki varsınız, dobrze, że jesteście, jako podziękowanie jakimś ludziom, że coś dla nas zrobili, że byli gdzieś tam przy nas i tak dalej. No mega w ogóle taki wzruszający, bym powiedziała, zwrot. I myślę, że takie rzeczy sobie normalnie na co dzień mało mówimy, a Turcy dzięki swojemu językowi takie rzeczy sobie mówią częściej. Nawet samo podziękowanie już na sam koniec jest na wiele sposobów, bo można powiedzieć Allah razı olsun, czyli niech Bóg będzie z siebie, nie, niech Bóg będzie z ciebie zadowolony, sağ olun, czyli bądź zdrów, albo sağ olun var olun, czyli dzięki, bo jakby dzięki, dobrze, że jesteś, w coś w tym stylu. No i oczywiście najbardziej popularne teşekkür ederim, to jest dziękuję bardzo, można powiedzieć teşekkürler, niektórzy Polacy to tłumaczą jako czesie kurę, żeby było łatwiej zapamiętać, że aha, czesanie kury, czesie kurę. Turcy nawet nie do końca będą słyszeli tą różnicę i się będą cieszyli, że trudne tureckie słowo się nau- na- nauczyliście się go. No i można też powiedzieć eyvallah, czyli z Bogiem, po prostu z Bogiem, podziękowanie, pożegnanie i tak dalej. I to chyba wszystko, co mam tutaj na moim notatniczku wynotowane. Było tego trochę, natomiast zdawajcie sobie sprawę, że jest tego dużo więcej i że nawet, bo wspominam o tych stronach internetowych, to nawet są takie strony, gdzie można znaleźć takie w ogóle albo generatory, albo w ogóle takie ściągawki, żeby długie takie zwroty, które na różne okazje można ludziom wysyłać, na przykład w wiadomościach jako S M S albo pisać na kartkach, czyli jesteś taki, owaki, za to Ci dziękuję, za to Ci dziękuję i wtedy copy paste, wklejasz to i wysyłasz tej osobie i wtedy takie zwroty właśnie zawierają dużo, takie są na, mocno zagęszczenie z tych takich fraz, idiomów właśnie uprzejmościowych z języka tureckiego. Sprawia mi dużo radości mówienia o tym, bo to tak trochę odczarowuje też wizerunek Turków, gdzie się tam niektórym wydaje, że, że coś, wiecie, mamy dużo takich stereotypów na temat Turków samych w sobie, że są jacyś nieuprzejmi, albo że na przykład są jacyś, nie wiem, niemili, chociaż ktoś, kto przyjechał do Turcji albo miał jakieś tam doświadczenie z Turkami, to raczej powie zupełnie coś przeciwnego. Ale myślę, że potwierdzeniem tego, że jest inaczej, niech będzie właśnie ten dzisiejszy film, który pokazuje, że w codziennym, naprawdę uwierzcie mi, w codziennym życiu Turcy te frazy, które wymieniłam, używają bardzo często, one są przylepione po prostu do ich języka i oni bez nich nie wyobrażają sobie po prostu życia. Gdyby Turkowi zabronić używać tych uprzejmości, to oni po prostu by wszyscy, wiecie co? Ja nie wiem, oni by z domu <laughs> nie wyszli, bo to jest czasami więcej jest tych uprzejmości niż konkretów w rozmowie, naprawdę, że jakby więcej oni robią takiej, takiej wokół siebie atmosfery, po prostu tworzą tą atmosferę, niż przekazują sobie jakiś tam konkretny komunikat. No, to by było na tyle. Dzięki bardzo za oglądanie. Widzimy się, mam nadzieję, że za tydzień. Jak czasami nie wyrabiam, to za dwa tygodnie, ale ostatnio była przerwa, więc myślę, że w przyszłym tygodniu znowu będzie nowy film. Subskrybujcie, lajkujcie, wspierajcie i zapraszam za tydzień. Görüşürüz!